Czy muzea narodowe są nam jeszcze potrzebne? A jeśli tak, to w jakim właściwie kształcie? Dzisiaj, kiedy coraz rzadziej pytamy już, czy muzeum to świątynia, czy jednak forum, dlatego że za coraz oczywistsze uważamy regularne budowanie relacji z widzami, muzea narodowe jako instytucje znacznie większe od innych i często z ogromnymi zbiorami pod swoją opieką, stoją przed szczególnymi wyzwaniami. O tym, jakie te wyzwania są i jak właściwie można sobie z nimi radzić, miałam okazję porozmawiać z profesorem Andrzejem Szczerskim, dyrektorem Muzeum Narodowego w Krakowie, wykładowcą Instytutu Historii Sztuki na Uniwersytecie Jagiellońskim oraz założycielem pierwszych w Polsce studiów kuratorskich. Jeśli jesteście ciekawi, czy w jego wizji Muzeum Narodowe ma zajmować się przede wszystkim dbaniem o nasze dziedzictwo, o tę historię sztuki, o tę kanoniczną historię sztuki, o wystawy Chełmońskiego i Boznańskiej, czy raczej w takiej instytucji jest też miejsce na eksperyment, koniecznie przeczytajcie naszą rozmowę.